Duda chce ochrony dla zbrodniarza wojennego. To jest niewiarygodne. Prezydent Andrzej Duda skierował oficjalne pismo do premiera Polski Donalda Tuska, w którym zaapelował o zapewnienie możliwości udziału premierowi Izraela Benjaminowi Netanjahu w obchodach osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. Premier Izraela Benjamin Netanjahu po przybyciu do Polski powinien zostać niezwłocznie aresztowany. Tymczasem prezydent Duda podkreślił, jak istotne jest upamiętnienie tragicznych wydarzeń z czasów drugiej wojny światowej oraz oddanie hołdu ofiarom Holokaustu. Zwrócił także uwagę na szczególne relacje Polski i Izraela, które łączą wspólna historia oraz współczesne wyzwania w zachowaniu pamięci o tych, którzy zginęli w niemieckich nazistowskich obozach zagłady. Prezydent wyraził nadzieję, że obecność Benjamina Netanjahu na obchodach mogłaby stać się symbolicznym gestem współpracy i wzajemnego szacunku między narodami. Jednocześnie zapewnił, że strona polska dołoży wszelkich starań, aby wydarzenie miało odpowiednią rangę i przebiegło w duchu porozumienia międzynarodowego. osiemdziesiąta rocznica wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, przypadająca w styczniu tego roku, będzie jednym z najważniejszych wydarzeń upamiętniających ofiary Holokaustu oraz okrucieństwa drugiej wojny światowej. Organizatorzy spodziewają się udziału delegacji z wielu krajów, w tym przedstawicieli instytucji międzynarodowych, które zajmują się ochroną dziedzictwa historycznego.
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel SZYSZ. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel SZYSZ.
Czy Polska to państwo prawa? Co zrobi Tusk? Benjamin Netanjahu, premier Izraela, znalazł się w centrum międzynarodowej uwagi. Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze wydał nakaz aresztowania polityka, oskarżając go o zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości. Decyzja ta, choć historyczna, rodzi wiele pytań o jej prawdziwe znaczenie i możliwość egzekwowania. O co dokładnie chodzi? Jakie zarzuty ciążą na Netanjahu? I wreszcie co ta decyzja oznacza dla Izraela i jego przyszłości na arenie międzynarodowej? Zarzuty wobec Netanjahu. Międzynarodowy Trybunał Karny, na podstawie zgromadzonych dowodów, oskarża premiera Izraela o działania, które miały miejsce podczas ostatniego konfliktu zbrojnego w strefie Gazy. Zarzuty obejmują m. Inaczej, celowe pozbawienie ludności cywilnej dostępu do podstawowych zasobów, takich jak żywność, woda czy środki medyczne. Według M T K takie działania stanowią pogwałcenie międzynarodowego prawa humanitarnego. Nie jest to jedyny przypadek. W podobnym kontekście nakazem aresztowania objęto również byłego ministra obrony Izraela, Joawa Galanta, oraz dowódcę Hamasu, Mohammeda Deifa. Trybunał zarzuca im m. Inaczej, eskalowanie przemocy i celowe narażanie cywilów na niebezpieczeństwo. Reakcje międzynarodowe. Decyzja Trybunału spotkała się z mieszanymi reakcjami na całym świecie. Dla niektórych krajów, zwłaszcza tych popierających sprawę palestyńską, to krok w kierunku sprawiedliwości i odpowiedzialności za zbrodnie wojenne. Dla innych, takich jak Stany Zjednoczone czy niektóre kraje europejskie, decyzja ta może być postrzegana jako przeszkoda w procesie pokojowym na Bliskim Wschodzie.
Izrael nie jest członkiem M T K, co oznacza, że państwo to nie uznaje jurysdykcji Trybunału. To sprawia, że egzekwowanie nakazu aresztowania Netanjahu na terenie Izraela jest praktycznie niemożliwe. Jednak sto dwadzieścia cztery państwa członkowskie M T K są zobowiązane do zatrzymania polityka, jeśli pojawi się on na ich terytorium. Stanowisko Izraela. Izraelski rząd stanowczo odrzucił zarzuty, nazywając je fałszywymi i absurdalnymi. W oświadczeniu wydanym przez biuro premiera podkreślono, że działania Izraela były odpowiedzią na ataki rakietowe Hamasu i miały na celu ochronę obywateli przed terroryzmem. Co więcej, izraelskie władze wskazują na stronniczość Trybunału, który ich zdaniem działa pod presją polityczną. To nie jest sprawiedliwość, to polityka, komentują izraelscy dyplomaci. Głos strony palestyńskiej. Tymczasem przedstawiciele Hamasu, innych palestyńskich organizacji z zadowoleniem przyjęli decyzję M T K. To krok w kierunku sprawiedliwości dla ofiar izraelskiej agresji, powiedział rzecznik Hamasu. W ich opinii Trybunał w końcu zajął stanowisko wobec długo ignorowanego cierpienia ludności cywilnej w strefie Gazy. Konsekwencje dla Izraela. Decyzja M T K może mieć daleko idące konsekwencje dla Izraela. Po pierwsze, pogłębia ona izolację kraju na arenie międzynarodowej. Po drugie, może wpłynąć na jego relacje z kluczowymi sojusznikami. Czy premier Netanjahu będzie w stanie podróżować po świecie bez obawy o aresztowanie? To pytanie pozostaje otwarte. Izrael znajduje się również w delikatnym momencie politycznym. Nakazy aresztowania mogą wpłynąć na stabilność rządu i poparcie dla Netanjahu wewnątrz kraju. Przeciwnicy polityczni z pewnością wykorzystają tę sytuację, by osłabić jego pozycję. Perspektywy na przyszłość. Czy nakaz aresztowania Netanjahu to faktycznie krok w stronę sprawiedliwości? Czy może jedynie symboliczny gest, który nie zostanie wdrożony w życie? Eksperci są podzieleni. Z jednej strony, decyzja Trybunału wysyła jasny sygnał, że zbrodnie wojenne nie mogą pozostać bezkarne. Z drugiej, brak egzekwowania tego nakazu może podważyć autorytet samego M T K. Benjamin Netanjahu, jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci współczesnej polityki, stoi w obliczu poważnych oskarżeń. Międzynarodowy Trybunał Karny postawił Izrael i jego przywódców pod lupą, zmuszając świat do refleksji nad tym, co oznacza sprawiedliwość w kontekście konfliktów zbrojnych. Czy ta decyzja przyczyni się do rozwiązania konfliktu izraelsko-palestyńskiego? Czy może jedynie zaostrzy napięcia na Bliskim Wschodzie? Na odpowiedzi przyjdzie nam jeszcze poczekać. Dziękujemy za wysłuchanie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.